Początki Raciborza sięgają przypuszczalnie czasów starożytnych. Z całą pewnością można jednak stwierdzić, że w jedenastym wieku przy brodzie na trakcie wiodącym z południa na Śląsk, do Krakowa i na Ruś stał już gród broniący przeprawy przez Odrę. Po południowej stronie rzeki, przy placu targowym, powstała osada, która powoli się rozrastała, aż w trzynastym wieku otrzymała prawa miejskie. Mury obronne z końca trzynastego wieku zostały w późniejszym okresie rozszerzone, a na południe od gotyckiego kościoła parafialnego powstał nowy rynek. W dziewiętnastym wieku ukształtowało się ostatecznie drugie przylegające do ulicy Nowej wnętrze urbanistyczne, plac Świętego Marcelego. Rozwój Raciborza boleśnie przerwała druga wojna światowa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku około osiemdziesiąt procent budynków zostało doszczętnie zniszczonych, a z ponad pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców pozostało zaledwie trzy tysiące. Odbudowa miasta polegała w większości na wyburzaniu zniszczonych, zabytkowych kamienic i zastępowaniu ich socjalistycznymi blokami. Największą niezabudowaną dotąd wyrwą w tkance Raciborza jest plac Długosza, zajmujący teren po kilku dawnych miejskich kwartałach, Nowym Rynku i placu Świętego Marcelego.
Nowe zagospodarowanie Placu Długosza nawiązuje do przedwojennego układu urbanistycznego. Rzuty głównych brył pokrywają się z nieco uproszczonymi obrysami czterech dawnych kwartałów. Uliczka na osi północ-południe wyznacza oś widokową, zamkniętą z jednej strony wieżą więzienną, a z drugiej bryłą kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Odtworzone zostały Plac Świętego Marcelego i Nowy Rynek. W poziomie ostatniej kondygnacji wszystkie bryły zostały ze sobą powiązane. W tej części zaprojektowano sale lekcyjne szkoły. Na parterze przewidziano lokale wzbogacające ofertę usługowo-handlową miasta. Piętra środkowe wykorzystywane będą zarówno przez uczniów szkoły, jak i przez całą społeczność Raciborza. Zlokalizowano tam sale sportowe, audytorium i kilkanaście mieszkań. Na dachach budynków powstanie ogólnodostępny ogród, z którego rozciągać się będzie widok na cały Racibórz. Parking podziemny pomieści około trzystu samochodów. Aby przywrócić atmosferę dawnych lat i nawiązać do architektury pobliskiego gotyckiego kościoła, zaproponowano zbudowanie elewacji budynków z cegły klinkierowej. W zacisznym wnętrzu na podniesionej płaszczyźnie nowego placu Świętego Marcelego można będzie organizować imprezy kulturalne. Gabaryty brył nowego zespołu utrzymane będą w skali budynków Starego Miasta.
Ogród na dachu urządzony będzie w naturalnym, sielskim charakterze, z wykorzystaniem rodzimych gatunków roślin. To kawałek pięknej ziemi raciborskiej w samym sercu miasta. Spektakularne widoki rozciągać się będą na całą panoramę.